Fani Edyty Herbuś nie kryją wzruszenia. Tancerka pokazała osobę bliską jej sercu, łezka się ciśnie. Edyta Herbuś jest wyjątkowo aktywna w mediach społecznościowych, gdzie pokazuje swoje życie codzienne oraz kulisy pracy. Ostatnio postanowiła pokazać wyjątkowo ważną dla niej osobę. Internauci byli wyjątkowo wzruszeni. Edyta Herbuś opublikowała w sieci rozczulające nagranie. Popularna tancerka w ramach współpracy reklamowej postanowiła opublikować nagranie, na którym pojawia się w towarzystwie jednej z najważniejszych osób w jej życiu. Gwiazda Tańca z Gwiazdami wraz z ukochaną babcią wywołała falę wzruszeń w komentarzach, a internauci nie kryją swojego poruszenia uroczymi scenami na krótkim filmiku. To kampania o bliskim byciu razem, czyli dokładnie o tym, co razem z babcią Tolą uwielbiamy celebrować. Każda wspólna chwila jest dla nas obu radosnym świętowaniem. Bo razem wszystko smakuje lepiej, napisała tancerka w poście na Instagramie, a nie wszystkim spodobało się wykorzystywanie babci do zarabiania pieniędzy. Zdaniem niektórych to dość tania zagrywka na emocjach, choć większość internautów była wyraźnie poruszona nagraniem. Wyglądacie obłędnie i przepięknie. Nie, nie ryczę. W ogóle się nie wzruszyłam. Pani babcia ma cudowny, ciepły uśmiech, cudownie razem wyglądacie, piszą zachwyceni internauci w komentarzach. Gwiazda Tańca z Gwiazdami chętnie pokazuje ukochaną babcię w mediach społecznościowych. Co ciekawe, Edyta Herbuś bardzo często chwali się babcią na Instagramie. Jakiś czas temu zamieściła nagranie z dziadkami, w którym pytała fanów, czy wierzą w prawdziwą miłość rozpalającą w sercach ogień i dającą spokój duszy. Na filmiku widzimy dziadka tancerki, który daje całusa ukochanej żonie. Babcia i dziadek Edyty Herbuś mieszkają w Hucie Nowej, w gminie Bieliny w powiecie kieleckim. Tancerka i aktorka często przyjeżdża do nich w odwiedziny, a w mediach podkreśla swoją bliską więź z babcią Tolką, która zajmuje szczególne miejsce w jej życiu.
Edyta Herbuś mieszka setki kilometrów od dziadków. Robi karierę w Warszawie. czterdziestodwuletnia Edyta Herbuś urodziła się dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Kielcach, gdzie rozpoczęła swoją przygodę z tańcem w szkole Step by Step. Z biegiem czasu udało jej się wiele w tej dyscyplinie sportowej osiągnąć, między innymi została trzykrotną mistrzynią Polski formacji tanecznych, dwukrotną zdobywczynią Pucharu Polski formacji tanecznych, półfinalistką drugiej i czwartej edycji programu Taniec z Gwiazdami, a także zwyciężczynią dwóch konkursu tańca Eurowizji w parze z Rafałem Mroczkiem. Aktorka jest córką Zdzisława i Anny Herbusiów oraz ma dwóch braci, Michała i Rafała. Obecnie Edyta Herbuś mieszka i rozwija karierę w Warszawie, przez co kobiety z pewnością nie mogą spędzać ze sobą tyle czasu, ile by chciały. Mimo to gwiazda nie zamierza się nigdzie przeprowadzać, gdyż doskonale odnalazła się nie tylko w tańcu, ale i w aktorstwie. Gwiazdę mogliśmy oglądać w wielu popularnych serialach, na przykład Plebanii, Na Wspólnej, Pierwszej Miłości, Klanie czy Barwach Szczęścia oraz na deskach teatrów w Diwie i Salome.